Witam Was ponownie. Dzisiaj sobie przetestujemy dwie zakrętareczki. DeWalt, Parkside'ik. DeWalt. Taki modelek z regulacją 1, 2, 3. Czyli na dwójeczce on tutaj pokazuje 2800 obrotów. Parkside'ik też ma 2800 obrotów, nie ma regulacji, no to ustawimy DeWalta, żeby było, jak to mówiąc, równe szanse dla nich. Obydwa kręcą. Co my tu, jak my to przetestujemy? Nie miałem pomysłu, ale wpadł mi głupi pomysł. Załatwiłem taki klocek. Zaraz wam powiem. A w sumie nas interesuje wysokość bardziej. Przykręcę go tu do blatu, żeby nam się o, to nie ruszało. I co? Wziąłem wkręta takiego ciesielskiego. Długości 18 cm. No i dobra. Sprawdzimy, czy dokręcą do końca. Krętarka na dwójeczkę, czyli 2800 obrotów i kręcimy. No i DeWalt wkręcił i wykręcił. Parkside'ik. Taki brutalny trochę test, bo to bez nawiercania, bez niczego. Ale czekajcie do końca, bo jeszcze wymyśliłem challenge'a dla nich, jak sobie poradzą. Z czymś innym. Z innym po prostu. Parkside'ik nawet też poszedł i to bardzo fajnie. No dobra. Dał se radę z osiemnastką. Nie wiem, to czwórka chyba taka grubość, ale patrzcie co teraz. Czekaliście. Taki bohomas. Taki wielki. Już idę do was z metrem, ile on ma. Jest grubszy na pewno, to piątka, jak nie szóstka. Co my tu mamy? Co my tu mamy? 26 centów. Dycha więcej, grubsza średnica, bez wiercenia. Jak już mamy założony bit tu, no to zobaczmy, co Parkside pokaże. Tylko najgorzej, oj, tu inny bit jest. Dobra. No to wio.
No patrzcie, dał radę. Coś tam se przerywał. Nie wiem czemu. Bateria. Ale dał radę. Więc mi się wydaje, to jest tylko kwestia, czy DeWalt podoła temu. Ło! Coś się tu... Nie. Chyba żywica się zakopciła. Myślałem, że to się... Ciężkie, no. I co? Nie trzeba DeWalta do takiego ciesielskiego bez wiercenia. Ała! Dobra. Widzieliście na szybko teścik, że Parkside'ik dał radę. I to jest ta wersja 18, to są te, co już, to jest taki starszy typ, bo teraz są tylko 20, ale jestem pod wrażeniem. Na razie, panowie.